Główne przyczyny złego samopoczucia pod koniec weekendu to wypalenie zawodowe, cotygodniowe spotkania z szefem, które przypadają akurat w poniedziałek lub wtorek, poczucie braku realizacji w pracy, brak ambitnych zadań na co dzień, przepracowanie, brak równowagi między życiem prywatnym a zawodowym i atmosfera pracy.
Ojej.
Tak? Kiedyś pracowałem z jednym z dyrektorów spółki córki NBP i opowiadałem mu o tym właśnie, że objawy somatyczne nerwicy, nie da się ich oszukać. Jak cię boli brzuch, masz ściśnięty żołądek, kiedy idziesz do pracy, to twój organizm wyje. Nie.
Mm.
Nie idź tam. A ten dyrektor, jak tylko tak słuchał, a był to człowiek po 50, to mówi tak: Boże, a można inaczej? Bo mnie boli codziennie.
Masakra. 30 lat. Wtedy piję kawę.
Codziennie. Po prostu idę do pracy i się stresuję zawsze.
I piję. Tylko nie żyje.
Zaskakujące, że ludzie nie są świadomi i tak się dają.
Tak? Tak to, moi drodzy, wygląda. Nauczyliśmy się kojarzyć poniedziałek z zagrożeniem. Nasz organizm wydziela adrenalinę. Jesteśmy poddenerwowani. Z biologicznego przecież punktu widzenia nic się nie dzieje. A jednak wrzody to objaw stresu, jak wiemy. Tak? Flora bakteryjna.
Stresik.
Stres to są wrzody. Podnosi nam się ciśnienie, albo stajemy się nerwowi, albo nasza uwaga jest rozproszona i stajemy się mniej uważni. Na przykład wiecie, kiedy jest najwięcej wypadków? To ciekawe. Najwięcej wypadków statystyki policyjne odnotowują w jakim dniu tygodnia? W czwartek.
No.
Tak, to jest najgorszy dzień na drogach.
Bo?
Nie wiem. W czwartek. Jeszcze nie piąteczek, piątunio. Może to? Nie wiem.
Może już takie rozluźnienie jest.